Kalak z piłką, Szoluadę. Dzisiaj takiego wstawek, takiej doskonałej obrony może nie było zbyt wiele.
Pięknie.
Szewczyk! Duchy areny Ursynów wygonione zupełnie.
Uhuhu.
Wsad efektowny. Już nikt nie pamięta. Davis do Wołoszyna. Jest znowu Wojciechowski.
Oho. No, coraz bardziej podoba nam się ten chłopak, rzeczywiście wszędobylski. Trochę ponad 2 metry wzrostu właśnie na tych pozycjach.
Wykorzystują te indywidualne umiejętności zagrania 2 na 2. Jeszcze jedna akcja, Łukasiak.
Proszę bardzo. Oj! O!
No mógł sobie tam machnąć rączką w oczy, ale to tylko mucha, która ugryzła w ramię Łukasiaka.
Jeszcze raz spójrzmy, bo to jest naprawdę power jam tutaj nam zaprezentował.
Tego nie potrafią robić. Teraz nad kosz Kolenda, ale Milovanowicz nie trafia. I w rewanżu Koszarek z Devoe pokazują, jak to należy zrobić. Kolejna znakomita asysta i Gabe Devoe dzisiaj nie tylko w trójkach, ale także po dograniach Koszarka za dwa. I już prawie 20 punktów różnicy. Oddaje na zewnątrz. Dobrze, Gaddefors do Upsona właśnie. No proszę, a także Anton Gaddefors może inicjować akcję. Szansa dla Polskiego Cukru Toruń, Lowry. Tam jest bardzo ciasno pod koszem. To jest cały czas temat tego meczu. I znowu Torunianie z tej ciasnoty nie są w stanie nic zrobić.
O, ho, ho!
A w kontrze Davis z Wojciechowskim. Jeszcze raz efektownie.
Ale wracają teraz, no i nieładny faul, kolejne przewinienie niesportowe, ależ wkurzony Bartłomiej Wołoszyn.
Z drugiej
Ktoś zapomniał o tym, żeby w tym hard show dużo możliwości w defensywie oczywiście tych akcji, bronienia tych akcji dwójkowych. O, ho, ho!
Soluade! Tak jest. Jemu dać trochę miejsca.
To w końcu można by powiedzieć, bo możliwości tego gracza chyba, no on jeszcze wszystkiego nie pokazał, mam takie wrażenie.
To też skoczy wysoko. Piłkę do kosza. Richardson blisko przechwytu. A piłkę Gruszecki. Jeszcze raz zabrali piłkę z rąk. Nad kosz!
O, ho, ho!
Zabawa! Ależ zabawa, ależ impreza z rana w niedzielę w Dąbrowie Górniczej.
Ha, ha, ha. No, tego się tutaj nikt nie spodziewał chyba, ależ
Miał jeszcze przerwę? Trener Michel, zobaczmy.
ładnie wyciągnął Wojciechowski, oczywiście, że tak. Tutaj domagał się Karol Gruszecki faulu.
No jeszcze mógł Melvin deskę odbić do Wojciechowskiego. Jeszcze by było wesele. Gruszecki protestuje, że to był faul, ale zostawmy to.
Zaangażowanie, determinacja naprawdę, no widzimy, popłaca.
Żeby Pruitt pozbywał się piłki. Szewczyk ma grać agresywnie. Tak jest dokładnie plan Igora Milicicza.
O, ho, ho!
Broussard, ależ podfrunął nad Szoluadę. I to jest koniec kwarty.
Ej, i Aaron Broussard kończy, tak, rewelacyjnie kończy pierwszą kwartę. No, świetna ta kwarta dla mistrzów Polski. 29 punktów. Ktoś tutaj mówił o szybszej grze, o agresywnej obronie. No jak na razie tego po stronie Legii nie widać.
Fajne małe pomysły Igora Milicicza. A tutaj jeszcze raz. Aaron Broussard wita się z widzami Polsatu Sport po przerwie.
To świetnie zrobił Drew Brandon. Wow, cóż za akcja! Nad Mosquerą, Pereą. Teraz fantastyczny dunk Drew Brandona. No może ta akcja ożywi drużynę.